W Warszawie obradował VI Zjazd Związku Nauczycielstwa Polskiego. Przewodniczący zjazdu profesor Tadeusz Kotarbiński wygłosił jak zwykle piękne przemówienie. Aleksander Zawadzki udekorował wielu nauczycieli wysokimi odznaczeniami państwowymi. Za niełatwą działalność postępową w okresie przedwojennym. Za tajne nauczanie podczas okupacji. Za lata trudnej, nie zawsze docenianej, a tak społeczeństwu potrzebnej pracy. Ci, którzy uczą i wychowują naszą młodzież, mają doprawdy ciężkie i niezmiernie odpowiedzialne zadanie. Powiatowe miasto Luków w województwie lubelskim nie słynie ani z zabytków, ani z urody, ani nawet z nielegalnych garbarni. Takich miast jest w Polsce setki. Ale Luków może się poszczycić wyjątkowo pracowitą Radą Narodową. W ciągu 3 lat swojej kadencji Rada zbudowała więcej mieszkań niż przez poprzednie lat 10. Dzieci lukowskie dotychczas uczą się w starej szkole. Ale nowa jest już na ukończeniu. Ileż to zachodu wymagało wydębienie kredytów. Obok zmechanizowana piekarnia. Chleb tu upieczony będzie chyba bez gwoździ i sznurka. W miejscowej fabryce obuwia instaluje się drugą taśmę. Rzeczka w Lukowie, nie Amazonka, ale most też potrzebny. I wreszcie najważniejsza inwestycja. Nowy szpital powiatowy. W starym budynku było ciasno i niezbyt higienicznie. Doktor Ryszard Kaszubski, radny lukowski, nie żałował zelówek i gardła, domagając się budowy nowego szpitala. Rada Narodowa w Lukowie skończyła swoją działalność. W przeciwieństwie do wielu innych ma się naprawdę czym pochwalić. Takim radom będziemy w przyszłym roku bardzo radzi. Kronika odbyła przedświąteczny spacerek pod tytułem Czy i co będziemy jedli na święta.
Wędlinki obecne i to w dużych ilościach. Czarodzieje od handlu przysięgają, że wszystko to trafi do sklepów na pewno przed świętami. Chyba żeby nie trafiło. W każdym razie kolejki powinny być o połowę krótsze. W zapasach mąki na głowę ludności wyprzedzamy obecnie nie jeden kraj. Cała Polska będzie na święta zamączona. A rodzyneczki do wigilijnego placka paluszki lizać. Cytryny jak sputniki. W Warszawie nie widać. Prosimy milicję, żebyśmy nie musieli kupować cytryn od handlarek. I wreszcie najwspanialszy delikates. Oryginalne polskie jaja. Gospodynie, czekamy na majoneziki. Polska wigilia bez wedlowskich cukierków? Wykluczone. W fabryce 22 lipca czekoladowe zajączki i kotki mnożą się tuzinami. Będzie co zdejmować z choinki. Oby tylko kochane pieniądze dopisały. Toasty przy świątecznym stole wznosimy tylko winem. O, właśnie, mało, ale smaczne. Ten alkohol propagujemy bez żenady. Obywatele, oszczędzajcie pracę lekarzy pogotowia. Pijcie wino, precz z wódą. To cela w klasztorze ojców kapucynów w Warszawie. Mieszka tu ksiądz dr Grzegorz Gągol, wielki przyjaciel malarzy, z wykształcenia historyk sztuki. Jego przyjaciele ozdabiają celę coraz nowymi malowidłami. Tę ścianę malował Zbigniew Kupczyński. Oczywiście odnajdujemy tutaj małą Małgosię. Nowoczesny, skrótowy kształt, śmiałe skojarzenie barw, własne widzenie świata. Ojciec Grzegorz został zaproszony aż do Indonezji z wykładami o sztuce polskiej. Podobno przed wyjazdem zamurował swoją celę. Zajrzyjmy do starego albumu. Pożółkłe zdjęcia, świadectwa znakomitych kreacji i niezapomnianych triumfów. To album Ady Sari, jednej z najsławniejszych aktorek operowych świata. Objechała obie półkule, śpiewała w 60 operach, niosła wszędzie sławę polskiej sztuki. Jej wspaniałego głosu możemy dziś słuchać tylko ze starej, zdartej płyty. W dniu uroczystego jubileuszu 50-lecia pracy artystycznej minister Kuryluk udekorował Adę Sari Krzyżem Komandorskim Orderu Odrodzenia Polski.
Życzenia składają koledzy i wychowankowie. Piękny, zasłużony jubileusz. Drużynowe Mistrzostwa Polski w judo. Mało u nas znana konkurencja sportowa wymaga zagranicznych trenerów. Walka pokazowa dwóch Czechów, Synka i Pisina. Obaj są trenerami w naszych drużynach. Na macie Polacy Kolaczkowski i Banaszek. Każdy chwyt jest szczegółowo punktowany. Sędzia musi mieć nie lada głowę, żeby je wszystkie spamiętać. Klasa sportowa w judo nosi nazwę Dan. Wszystkich klas jest 13. Puchar mistrzowski otrzymuje drużyna z Gdańska. Pojedynek gimnastyków polskich i austriackich w Krakowie. Ćwiczy Werner Wetzel. Konkurencję kobiecą otwiera ćwiczeniami wolnymi Austriaczka Friedl Hirnschall. Jej płynność ruchów i pomysłowy układ ćwiczeń nie wzbudziły jednakże zachwytu sędziów. Ocena 36,15 punkta. Natomiast nasz as atutowy w gimnastyce Natalia Kotówna pokazała w ćwiczeniach wolnych wysoką klasę. Sędziowie ocenili jej występ na 37,75 punkta. Prawdziwą rewelacją meczu był Jurek Jokiel, który mimo początkowej porażki zdołał się wybić na drugie miejsce za Konopką. Ćwiczy Danuta Stachow, druga nasza gwiazda. Mecz z Austriakami wygraliśmy wysoką różnicą punktów. Pod kierownictwem niemieckiego specjalisty Wernera von Brauna uczeni amerykańscy gorączkowo pracują nad rozwojem techniki rakietowej. W opancerzonym bunkrze ostatnie przygotowania do wystrzelenia rakiety średniego zasięgu. Na kilkanaście minut przed startem uruchamia się specjalny system chłodzenia, aby rakieta nie roztopiła się na wyrzutni. Kłęby dymu nie pochodzą jeszcze z rakiety, to tylko przygotowanie.
Z dokładnością do dziesiątej części sekundy start! Zwolnione zdjęcia pokazują kolejne fazy startu. Ze Sputnikiem jednak Amerykanom nie bardzo wychodzi. Rakieta Vanguard rozpadła się niedawno na drobne kawałki przy starcie. Amerykański sztuczny księżyc nieprędko pojawi się na niebie. Niecodzienne polowanie na muflony odbywa się w lasach wschodniej Francji. Myśliwi nie mają żadnej broni, wystarczą rozpięte między drzewami siatki. Hopla! Kto by pomyślał, że przy takiej tuszy można tak zgrabnie skakać? Muflony przewiezie się po prostu w inne rejony kraju, żeby sobie hasały i troszczyły się o przyrost naturalny. Mieszkańcy duńskich wysp Faroe od dobrych kilkuset lat odżywiają się mięsem wielorybim. Operator trafił właśnie na połów tych miłych zwierzątek. Nie odznaczają się one nadmiarem rozumu, to też lezą w sieci zupełnie jak dorsze. Dzwonko wieloryba pod kieliszeczek tranu? Mocna rzecz na dalekiej północy. A na świątecznym stole potrawa wręcz niezastąpiona. Całe szczęście, że nasi rybacy nie łowią wielorybów. Od razu byłyby nieopłacalne jak nasze szproty. Holenderski święty Mikołaj przypływa na gwiazdkę lodzią. Przyjazd dobrego dziadka jest oczekiwany z jednakową niecierpliwością przez wszystkie dzieci na świecie. W Australii koniec grudnia jest okresem upałów. To też święty Mikołaj bierze tu udział w karnawałowym korso. Towarzyszą mu tradycyjne maski tasmańskie.